Chłopaki, co chcecie powiedzieć?
Dzień dobry, zapraszamy na poświęcenie kaplicy drugiego września.
Tak, Kacperku?
Zapraszamy wszystkich dobroczyńców, subskrybentów, wolontariuszy, przede wszystkich.
Jaruś, co już jest zrobione?
Kaplica prawie cała zrobiona.
Mhm.
Zapraszamy wszystkich do naszego, do naszych broni.
I nawet moją byłą nauczycielkę, panią Gosię Robak.
O, idzie tam pan właśnie.
I, i panią Beatę.
Tak właśnie. Zapraszamy na otwarcie kaplicy, jakbyście chcieli.
Wszystkich ze szkoły.
To.
I z Facebooka.
Zapraszacie, pokażecie, co jest w środku?
Tak.
Zapraszamy, chodźcie za nami!
Idziemy. I góry jestem. O, o kurde!
Patrzcie, ładne!
Patrz!
Dobra, chłopaki, co się wam podoba?
Podobają nam się płyty
Podobają nam się bardzo płytki, które
Płytki.
i ok,
sama Eliza je wybierała.
i witraże, i witraże.
I tam będzie chór, a tu będą, ta, tam będzie chór, ale jakie ładne te lampy.
I witraże.
Krzyż,
Żyrandora.
lamp, yy, okna,
Tak.
Mi się tu wszystko podoba w tej kaplicy.
I nawet
Płytki, wszystko.
A wiecie, chłopcy, że równo rok temu wkopywaliście tutaj, pamiętacie co?
wszystko.
Pod plac budowy co wkopywaliście?
Tak.
Ka- kaplicę.
Ja. Kaplicę.
Łopatę pierwszą.
Łopatę.
Szuflowaliście.
Tak.
ja też.
I pamiętacie, co robiliście tutaj w zeszłym roku?
Tam wbilaliśmy pierwsze łopaty!
Wbijaliśmy łopaty.
No właśnie. I kto tam wbijał?
Filip, ja, Kacper.
Ja!
Super. I dobrze wbiliście.
Tutaj nie było jeszcze trawnika!
Ale tak, to jest wszystko okna.
Tutaj stały cegły w tym miejscu!
Tak.
Tak.
Damy na łopatę!
E, udały wszystkie prace związane z kaplicą, żeby chłopcy mogli jak najszybciej się tutaj modlić. I wszystkich naszych dobroczyńców, którzy wspierają nas materialnie, też prosimy, abyście o nas pamiętali, a my się będziemy odwdzięczać modlitwą.
Dziękujemy za, pięk- za piękną kaplicę!
Dziękujemy dobrą do... Dziękujemy dobrą do...
Dobroczyńców.
dobroczyńców za wszystko, co jest stworzone.
Dobroczyńcom!
Pozdrawiamy. Buziaczki, papa, kocham was z całego serduszka. Będziemy o was pamiętać, pa, kochamy was nad życie.
Patrzcie, jak wybiła! Patrzcie, jak wybiła kaplica od tamtego roku!
I kochamy was nad życie. Zapraszamy do kaplicy, do wspólnej modlitwy.
Na drugiego września.